Naładowani News, czyli moja elektryczna piątka. Zaczynamy! Po polskich drogach jeździ już ponad 25 tysięcy samochodów elektrycznych, w pełni elektrycznych, to znaczy tylko i wyłącznie bateryjnych. Nieco więcej, bo ponad 26 tysięcy to hybrydy typu plug-in. Tak przynajmniej wyglądał stan na koniec sierpnia 2022 roku. Tak dużego przyrostu nie odnotowuje natomiast infrastruktura do ładowania samochodów elektrycznych, bo liczba wolnych stacji miesiąc do miesiąca zwiększa się o około 2% i na koniec sierpnia wynosiła 1738 stacji. Szybkich, czyli DC, jest znacznie mniej, bo tylko aż 689. Jednak z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że tragedii nie ma. Da się jeździć elektrykiem i to nie tylko wokół komina, bo znacznie dalej, bo po całej Polsce. Jestem tego żywym przykładem. Ładowanie łatwiejsze niż tankowanie. To się porobiło, co? Ale po kolei. Uwierzytelnianie będzie odbywało się za pośrednictwem danych. Mówiłem już o tym niejednokrotnie, że dane to nowe złoto, tylko nie wszyscy potrafią z niego korzystać. Umie to z pewnością BMW. Od połowy 2023 roku, ładując samochód, nie będzie potrzeba korzystać z aplikacji czy karty RFID. Wystarczy podłączenie kabla ze stacji ładowania do samochodu i tyle. Opłaty naliczą się automatycznie i przyjdą z fakturą na koniec miesiąca. Usługa ma się nazywać Plug and Charge i co ważne, będzie obejmowała tych operatorów, którzy obecni są na platformie roamingowej Hubject. Oznacza to, że w Polsce naładujecie się w ten sposób chociażby na Greenwayu czy Elocity. O ile będziecie jeździć BMW i korzystać z usługi BMW Charging. Ostatnio testowałem rozpoczęcie procesu ładowania z pozycji infotainmentu w samochodzie, a dokładniej w Mercedesie. Ja się tym podniecałem niesamowicie. A BMW wyskakuje z takim teraz newsem. No, robi się coraz weselej, coraz fajniej, coraz bardziej technologicznie i wreszcie coraz bardziej emocjonująco. Volkswagen Financial Services wprowadza usługę najmu samochodów zarówno dla klientów biznesowych, ale także indywidualnych. Najem, bo tak nazywa się usługa, charakteryzuje się stałą miesięczną opłatą za wszystkie usługi w ramach umowy, czyli ubezpieczenie, auto zastępcze w razie awarii, assistance czy usługa zarządzania szkodami. Możliwa jest też wymiana i przechowywanie opon. Dodatkowym ułatwieniem dla klientów jest portal klienta, na którym użytkownicy mogą sprawdzić harmonogram opłat miesięcznych czy uzyskać zgodę na wyjazd autem za granicę. Sprawdziłem ofertę na elektryki, żeby nie było.
Dostępne są auta z grupy Volkswagen, czyli elektryczna Skoda Enyaq, co tam jeszcze jest, wiele modeli Audi, Volkswagen od ID3 aż po ID5 we wszystkich niemal wariantach. Tanio jednak nie jest. Ale konkretnie, za Skodę musicie zapłacić miesięcznie 3285 zł brutto, a dla porównania na przykład za e-trona Q4 4450 zł brutto. Jak już powiedziałem, tanio nie jest, ale jest to zawsze jakaś kolejna alternatywa. Elocity w Teksasie. Jak to brzmi, nie? Ale moment, moment, moment. To jeszcze z pewnością nie jest to, o czym myślicie, to znaczy nie jest to jeszcze ekspansja polskiej firmy do Stanów Zjednoczonych. Ale o co chodzi? Póki co Elocity jako jedyny polski przedstawiciel firm oferujących system zarządzania stacjami ładowania dostał zaproszenie na kongres Move America. I to jest też duża rzecz, a strategia małych kroków przynosi efekty. O tym, co działo się w Teksasie, opowiem Wam przy kolejnych newsach, przy kolejnej okazji, no bo sam w końcu chciałbym się dowiedzieć, jak tam było, jak wyglądało zestawienie polskiej firmy, polskiego startupu z amerykańskimi przedstawicielami sektora elektromobilności. Volvo XC90 to wręcz kultowy SUV Volvo, ale czasy się zmieniają i XC90 przechodzi do przeszłości. Pojawia się za to jego elektryczny następca, czyli EX90. Niewiele jeszcze o nim wiadomo, poza tym, że może ocenić, czy kierowca nie jest akurat pod wpływem alkoholu bądź innych środków. Jest to możliwe dzięki zespołowi czujników, które nieustannie monitorują otoczenie auta, jego wnętrze, styl jazdy czy wreszcie zachowanie kierowcy. Dwie kamery obserwują ruchy gałek ocznych kierowcy. Układ mierzy czas, przez jaki kierowca patrzy na drogę, uwzględniając naturalne zachowania. W ten sposób rozpoznaje niepokojące sygnały, zauważa, że oczy kierowcy, a zatem pewnie i jego umysł, bardziej zajęte są czymś innym niż prowadzenie samochodu. Kierowca niedostatecznie obserwuje drogę? To może być znak, że jest rozkojarzony, albo na przykład patrzy w ekran smartfonu. Auto wyczuje także, że kierowca wypuszcza kierownicę z rąk. Gdy będzie naprawdę źle, auto zainterweniuje. Najpierw kierowca usłyszy sygnał ostrzegawczy, a w krytycznych sytuacjach auto może samodzielnie się nawet zatrzymać na poboczu i włączyć światła awaryjne. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane w polskim prawie drogowym, bo jak to jest od wielu lat, technologia wyprzedza ustawodawstwo.
Dobra wiadomość jest taka, że o mocno rozkojarzonym kierowcy Volvo nie poinformuje odpowiednich służb. Przynajmniej na razie, bo jednak po coś ten on-call na pokładzie Volvo przecież jest. I to by było dzisiaj na tyle. Ja nieustannie zachęcam do lajkowania, obserwowania i komentowania, a Was zapraszam na kolejną elektryczną piątkę już za tydzień. Do zobaczenia!